Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja oczywiście po nocnej zmianie, to już chyba u mnie jest rytuał taki, ale ciekawość jest silniejsza od zmęczenia. Tak wygląda urobek z ostatniego wypadu z Flamingiem. Pozdrawiam Cię, przyjacielu. No a ja jadę zaspokoić swoją ciekawość i troszeczkę poszperać w rzece, a przy okazji po drodze pozbyć się tego. Także mam nadzieję, że będzie syto. No i co? No i miłego oglądania. Jaki ładny kotlecik. Proszę. Proszę. Dopiero cośmy tu chodzili. Co my tam mamy? Taki karczek. Żeliwny, fajny. Taki fajny, pęknięty, o. Jestem 20 minut, patrzcie. I nie zrobiłem nic nowego, ciągle idę po starym. To już było kilkukrotnie robione. Wiadro pełne. O, jest jakiś kotlet. No, co my tu mamy? O kurde. Patrzcie, przecież myśmy tu już chodzili. No nie, to jest niesamowite. Przecież myśmy tu już chodzili, ludzie. Odbłysk ze starego auta. Tam jest jakiś kotlet. Patrzcie, kochani. Ale to jest kotleciu. O, w mordę. Tu jest głęboko i bogato.
Sitko kuchenne. O, kłódka. O, fajerka z pieca. Super. O, patrzcie. Jak fajnie. O, tu jest kotlecik. Pokrywa z beczki. Fajne. Co to jest? Nie mam zielonego pojęcia. Jakaś bateria? Od czegoś? O, a coś się przykleiło. Proszę. Widły. O, a tu jest jakiś kotlet. Kopaczka. To już zupełnie na deser. To jest chyba garnek. Idzie. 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 Ach. To nie garnek, moi kochani. Nie mam pojęcia, co to jest. Soczewka od świateł. Nie wiem, kurde. Ale jest mega. Tak, moi kochani.
Wszystkiego nie zabrałem. Jest tyle. Jedziemy się ważyć. I tak, 2 godzinki brodzenia za mną. Wyszło dokładnie 35 kg grubego za 31,50. Wcześniej zawiozłem to z połowów z flamingiem, plus jeszcze 10 kg puszki dorzuciłem. Wyszło 87 zł ponad. Także urobek super. Ja lecę spać, bo już mi się bateria wyczerpała. To co? No to papaty. A tam jeszcze leży urobek, widzicie? Wypili i zostawili. Miłego dnia, papaty, trzymajcie się.